Wczoraj w Urzędzie Miasta i Gminy w Sztumie odbyła się nadzwyczajna sesja Rady Miasta, która miała na celu podjęcie decyzji w sprawie finansowania drugiego etapu budowy stadionu miejskiego. Informacji na temat projektu udzielił nam burmistrz Sztumu Leszek Tabor. Witam serdecznie, panie burmistrzu. Znajdujemy się po sesji, podczas której radni zdecydowali o tym, czy będą kolejne środki finansowe na remont stadionu w Sztumie.
No bardzo się cieszę z tej decyzji radnych, ponieważ otwiera to drogę do pozyskania środków na drugi etap modernizacji naszego stadionu miejskiego, na stadion piłkarsko-lekkoatletyczny. Pierwszy etap dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Sportu już realizujemy, natomiast teraz Ministerstwo Sportu ogłosiło drugi konkurs i możemy starać się o kolejny milion złotych. No muszę tu zaznaczyć, że do tego dodajemy prawie swoich 2 miliony, także jest to duży wysiłek dla gminy, ale my stawiamy na sport, stawiamy na rekreację i stawiamy nie tylko na to, żeby poprawić warunki naszym klubom sportowym i zawodnikom, ale również i naszym szkołom, bo z tego stadionu korzysta na dzień dzisiejszy i zespół szkół w Sztumie, czyli liceum i nasza szkoła podstawowa.
Jaka jest wartość całej inwestycji?
No, wartość całej inwestycji to jest według wartości kosztorysowej około 4 milionów złotych. Z tego milion możemy się starać z Ministerstwa Sportu. Także to jest duży wysiłek dla gminy, ale mamy na to środki własne i jest to po prostu w naszych planach inwestycyjnych.
Kiedy planowane oddanie do użytku?
No, chcielibyśmy w przyszłym roku, mam nadzieję, że Minister Sportu przyzna nam tę dotację. W tym roku byśmy jeszcze ogłosili przetarg, wykonali część zadania. Największą część oczywiście w roku 2016. No i mamy takie marzenia, żeby na 600-lecie urodzin miasta, żeby ten stadion został oddany do użytku dla mieszkańców.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. Co my tu kręcimy?